Drodzy Państwo, czytelnik nas poprosił, żebyśmy zainteresowali się tym, czy nie da się z powrotem odblokować wjazdu bądź wyjazdu z Dąbrowszczaków w ulicę Partyzantów. Oczywiście w jedną stronę, żeby to nie było kolizyjnie. E, przyszliśmy tutaj, ale jak Państwo widzicie, chyba się nie da, bo akurat trwają e, prace, które chyba już ostatecznie uniemożliwiają e, otwarcie ulicy Dąbrowszczaków. Nie wiem, wydaje mi się, że trochę szkoda. Szkoda, że przy zamykaniu, otwieraniu, tworzeniu nowych ulic, nowych możliwości nie rozmawia się z mieszkańcami, a często słyszymy, że nie da się. Ja pamiętam, jak długo nie dawało się otworzyć na przykład zjazdu z Ronda Bema na ulicę Kopernika, nie udawało się otworzyć wcześniej zjazdu z wiaduktu w ulicę Ziętary Malewskiej. Nie da się, nie da się, nie da się. Drodzy Państwo, teraz mamy wakacje, większość ludzi z Olsztyna wyjechała niż turystów, którzy do nas przyjechali, więc mamy te jeszcze półtorej miesiąca spokoju, ale od września znowu zaczną się korki i naprawdę myślę, że chyba wszyscy już to wiemy, że kolejne czerwone światła na pewno nam już w niczym nie pomogą. Musimy zacząć sięgać po nowe pomysły. Takim pomysłem może być na przykład otwarcie ulicy Kolejowej, ale też zupełnie inne. Drodzy Państwo, piszcie do nas, będziemy próbowali o tym rozmawiać z policją, z urzędnikami, którzy są odpowiedzialni za ruch uliczny w Olsztynie.